Mr. Thank you, Mr. President, <clears throat> um, the Commission has recently replied to my written question, confirming that Commissioners Almunia and Kroes attended the Bilderberg meeting in Saint-Moritz in June. The Commission cannot tell me details of what was discussed, but assure me that the Bilderberg meetings do not take decisions. If Bilderberg meetings are just talking shops, why do the most important and powerful figures from around the world, including George Osborne, the Chancellor of the Exchequer, bother to attend? And what other summit of world leaders in politics, finance and business would go completely unreported in the mainstream media such as the BBC? It is impossible not to reach the conclusion that the non reporting of these events is anything other than a conspiracy between the organisers and the media. It merely confirms the belief of many Is in that. Tłumaczę z języka angielskiego na polski. Nie wiedzą, czy to jest grupa Bilderberga, czy to jest miejscowość Bilderberga. Proszę posłuchać, w jaki sposób jest tłumaczony tekst w Parlamencie Europejskim. I, Kro, I Cruz i, i już w czerwcu rozmawiały na temat, e, który poruszyłem w moim pytaniu. E, ale spotkania w Wildenbergu, jeżeli nie są spotkaniami decyzyjnymi, dlaczego uczestniczą w nich najważniejsi ludzie, w tym John Osborne, e, kanclerz e, Zjednoczonego Królestwa? a równocześnie z, kompletnie nie ma o nich relacji w głównych mediach takich jak BBC. Brak relacji w mediach zakrawa na konspirację, na sprzysiężenie decydentów i e, mediów. A podejrzewa się, że grupa Bilderberg prowadzi do podminowania podważenia mechanizmów demokratycznych. To była wersja w języku polskim. Zaprezentujemy teraz Państwu wersję tłumaczenia. CWP od Dziękuję, La Commission a récemment euh, répondu à ma question écrite et confirmé que les commissaires Admunia et Cruz avaient assisté à la réunion de Bildenberg à Saint-Maurice en juin. La commission n'a pas pu me donner des détails concernant l'ordre du jour, mais il m'a montré que les réunions de Bilderberg m'a confirmé que les réunions de Bildenberg ne prennent pas de déunion. Mais alors pourquoi les figures les plus importantes du monde entier, y compris George Osborne, euh, chancelier de l'échiquier, euh, Assistent-ils à ces réunions Et pourquoi toutes ces personnes ne font l'objet d'aucun rapport dans les médias tels que la BBC il est impossible de ne pas en arriver à la conclusion que euh, le fait qu'il n'y ait pas de rapport sur ces événements est une euh, conspiration entre les organisateurs et les médias. Cela ne fait que confirmer la conviction de beaucoup à savoir qu'il y a un agenda caché au groupe de Bill Dunberg, à savoir un gouvernement mondial non démographique. C'est une disgrâce Que l'Union Européenne soit euh, mal à partir avec tout cela. Merci. Bilderberg odbywają się raz do roku. Podczas nich omawiane są najważniejsze w danym czasie dla świata sprawy dotyczące bezpieczeństwa polityki i gospodarki. Pierwsze spotkanie tego typu miało miejsce w holenderskim hotelu The Bilderberg, skąd pochodzi nazwa grupy. Niejawność spotkań i ogromne wpływy posiadane przez zaproszone osoby spowodowały, że niektórzy komentatorzy przypisują członkom grupy Bilderberga stworzeniem nieformalnego rządu światowego, a w konsekwencji zamiar wprowadzenia rozwiązań ekonomiczno-politycznych sprzecznych z wolą wielu społeczeństw na świecie. Zarówno Nelly Kres, jak Donald Tusk są odpowiedzialni za destrukcję polskiego przemysłu stoczniowego. To na wniosek grupy Bilderberg zlikwidowali przemysł stoczniowy w Polsce.